Cześć. Jak może wiecie, wczoraj rozebrałem mój domek ze śmieciami. Psem do śmieciami oczywiście. Dla mnie to nie są śmieci. To nie wiem, co z nimi teraz no mam zrobić. Takie tu, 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 wiecie, zrobić. Nie wiem, co zrobić. I no... No. No, no to nie wiem, co zrobić. Dałem je do, do domu. Teraz będę ich używał. Mm, tu, tutaj mamy jakąś, jakiś garnek, jakiś telewizor i... Dobra, już to zrobiłem, już to rozmyśliłem, co zrobić. I trochę będzie tych, trochę dałem tamtych i będzie rzecz podwoje. Trochę dałem do... Dałem gdzieś tam do naszego garażu na przykład. I Syberian, to za jakaś stara kuchenka. A mamo, to ja e, dałem taką. Mm, ta, dałem taką sobie, no. Dałem taką, żeby e, ładniejsza jest, nie? No tak. I Syberian, co to jest za telewizor? No ładnie. To dziadek dał na mnie. Tak. No tak. E, nieźle. No. Nie pokazywałem rodziców, bo moi rodzice dzisiaj byli trochę w złym humorze. Mm, nie. Coś tam się pokłócili. Kto ma zapłacić za zakupy? <laughs> Dobrze, no. W tym miejscu sobie kończymy. Jeżeli podoba, stawcie łapkę w górę i subskrypcji. Pa, pa.